Hejcia kochani, ja jestem Storcia, a to jest kolejny odcineczek z Movie Star Planet. Dzisiaj będziemy sobie robić luczka z tego motywu, więc dobra, zaczynamy. Ale na początku macie losowanie na coś z szafy. Jedynie co trzeba zrobić, to zostawić subka na kanale i łapeczkę pod filmem. Dobra kochani, ogólnie ja nagrywam ten odcinek drugi raz, bo niestety nie nagrało mi się, jak daję osóbce coś z listy, dwie rzeczy z listy z tamtego odcinka, jak był konkursik, ale wygrała ogólnie ta osóbka, niemówka z 2022. Zaraz zobaczymy, czy otworzyła. Dobra. Otworzyła, dałam jej butki i koszuleczkę, więc no, dobra. Niestety mi się to nie nagrało, no szkoda trochę, ale w sumie nagrywam, napiszę, że nagrywam. Dobra, więc sobie teraz już napisaliśmy statusik. Dobra, wchodzimy w odzież. Ja już tu miałam gotowego luczka niestety, więc teraz go sobie zrobię tak jakby od nowa. Wybiorę sobie te kolorki, które ogólnie były. Więc no, wzięłam ogólnie tą koszuleczkę i wybrałam sobie o właśnie te kolorki, bo naprawdę bardzo mi się podobają. Włoski wzięłam tutaj takie, tą gumeczkę wzięłam czarną. Dobrze. Ogólnie tego looka sobie dałam do listy życzeń, bo mam troszkę za mało starcoinsów, więc no, miałam trochę więcej, a jak mówiłam, kupiłam te dwie rzeczy z listy. Macie dziś konkursik na rzecz z szafy. Dobra, tutaj wzięłam ogólnie butki, więc bierzemy. Wzięłam je całe czarne, jak pamiętam, tak, wzięłam je całe czarne. Więc dobra, i wzięłam te oto spodnie w takich kolorach, o w takich. I dobra. To chyba był cały, nie, to nie był cały luczek. Jeszcze dodałam te kwiatuszki. O, w tym pięknym kolorku. Jeszcze zmienimy sobie. No, myślę, że taki luczek chyba może być. Jeszcze jak coś, to możemy dodać, nie wiem, jakieś dodatki. Sobie jakieś popatrzeć w sumie. Chociaż nie sądzę, żebym coś sobie wybrała. Dobra. No, raczej nie będę już brała dodatków, więc taki luczek myślę, że jest ok. Więc no, dodajemy sobie go do listy życzeń. No, i to by było na tyle w tym odcineczku. Pa!